MTV24, Małgorzata Karyńska. Moim rozmówcą jest minister Władysław Kosiniak-Kamysz,
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie.
a także gospodarz tego regionu, marszałek Marek Sowa.
Witam Państwa, witam Panią.
Panie pośle, czym jest dla Lipnicy, dla Małopolski ta tradycja święcenia palem właśnie tutaj w tym miejscu?
No to jest piękny symbol kultury ludowej, która już po raz kolejny wrosła i konkurs, i stawianie palem, i wybór tych najlepszych wrósł nie tylko w specyfikę ziemi bocheńskiej, samej Lipnicy czy regionu małopolskiego, ale całej Polski. No to jest miejsce, gdzie spogląda cała Polska w Niedzielę Palmową, gdzie ta tożsamość, ta kultura, ludowość jest obecna i jest tradycyjna, ale też jest nowoczesna.
Jeżeli można zapytać, jak pan minister spędzi święta?
No, rodzinnie to już tak chyba tradycyjnie. Myślę, że to jest jedyny moment w tym zabieganym czasie, kiedy mamy szansę na przebywanie z najbliższymi i warto sobie to pielęgnować i cenić.
A ulubione potrawy?
Och, ja bardzo lubię ten barszcz świąteczny w niedzielę rano i on jest najlepszym dla mnie, najlepszą potrawą i takim najlepszym wspomnieniem lat dziecinnych.
Panie marszałku, o to samo zapytam. Czym jest dla Lipnicy, dla Małopolski święcenie palm właśnie tutaj w tym miejscu, gdzie zjeżdża śmietanka w sumie polityków, nie tylko z Polski, ale też z zagranicy?
Myślę, że przede wszystkim zjeżdżają ludzie, którzy mają taką potrzebę i to, że zostało zapoczątkowane to 57 lat temu właśnie przez pana Józefa Piotrowskiego ten konkurs palmowy, który dzisiaj można powiedzieć, że jest praktycznie w każdej parafii organizowany, ale nigdzie na taką skalę. I te przepiękne palmy, które możemy tutaj obserwować, symbolizują w pewien sposób właśnie to nasze dziedzictwo kulturowe, tą tradycję narodową, do której tutaj w Małopolsce w sposób szczególny jesteśmy przywiązani.
A pan marszałek gdzie spędzi święta?
No, święta wielkanocne nie wyobrażam sobie spędzać gdzie indziej niż tylko we własnym domu, w gronie rodzinnym. Już tradycyjnie spotykamy się na rodzinnych obiadach, bo też tak bywa, że każdy gdzieś zagoniony w codziennym życiu, ten czas świąteczny jest też okazją, oprócz przeżyć duchowych, które dla mnie osobiście są bardzo ważne, również do spotkań rodzinnych.
Skorzystam z tej okazji dla wszystkich Państwa, dla tych, którzy korzystają z Waszej telewizji, którzy mają okazję oglądać Wasze reportaże i dla Was tworzących te programy wszystkiego co dobre, radości, spokoju, sympatii do innych i uśmiechu na całe święta. Wszystkiego dobrego.
I jeszcze może pan marszałek?
Ja również dołączam się do tych życzeń. Życzę wszystkim również tej radości ze zmartwychwstania Jezusa Chrystusa, bo ten czas Wielkiego Tygodnia warto również wykorzystać dla odnowy swojego ducha, a ten powiew wiosny, który dzisiaj tutaj obserwujemy, dla nowych planów, nowych realizacji. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich Państwa.
Dziękujemy. My również życzymy wszystkiego dobrego na te święta.
Dziękujemy bardzo. Pozdrawiam.
Dziękujemy bardzo.